Lider P K O Bank Polskiej Ekstraklasy Lech Poznań po niespodziewanej porażce z Resovią i odpadnięciu z Pucharu Polski w dziesiątej kolejce przyjechał do Kielc na mecz z chcącą odskoczyć od strefy spadkowej Koroną. Początek zgodny z planem: Pereira, Murawski, Kozubal, Sousa i Walemark. Patrik Walemark już w czternastej minucie zapewnia prowadzenie Lechowi. Bardzo ładna akcja Kolejorza, fantastyczna asysta Sousy, no i Walemark szybszy przy piłce od Dziekońskiego. A więc jeden do zera, ale jeżeli ktoś myślał, że Lech od tego momentu będzie miał druzgoczącą przewagę i będzie strzelał gole, to nic z tych rzeczy, bo fantastyczne podanie Dalmau i Pedro Nuno niespodziewanie doprowadza do wyrównania. Mieliśmy piękną asystę Sousy w Lechu, no to mamy teraz naprawdę cudowną asystę Adriana Dalmau. Pedro Nuno jej nie zmarnował, zamienił to podanie na gola i w ten sposób po pięciuset sześćdziesięciu sześciu minutach bez straconego gola Bartosz Mrozek pokonany jeden do jednego. No i to Korona wygląda lepiej pod koniec pierwszej połowy. Teraz Joel Pereira minięty przez Fornalczyka. Fornalczyk w polu karnym uderza, ale nad poprzeczką. Mariusz Fornalczyk w świetnej indywidualnej akcji. No tutaj dobrze Alex Douglas się spisał. I jeszcze raz Fornalczyk, to już początek drugiej połowy. Tym razem Bartosz Mrozek interweniował, a dośrodkowywał Marcel Pięczek. Korona wygląda coraz lepiej, no a Lech momentami bardzo cofnięty i broni się przed kolejnymi atakami gospodarzy. A więc teraz po raz kolejny Fornalczyk wygrywa pojedynek z Pereirą. Fornalczyk, no i znów Mrozek jest na posterunku. Ogrywany Joel Pereira przez Mariusza Fornalczyka, ale Korona, mimo że spisuje się naprawdę świetnie, to nie zdołała strzelić jak na razie gola na dwa do jednego. Kolejna akcja i analiza V A R po tym rzucie rożnym. Patrzymy na to, co działo się między Dino Hoticzem a Joawem Hofmeisterem. Ogląda to też pan Piotr Lasyk. I po obejrzeniu powtórek wideo mamy decyzję. Rzut karny dla gospodarzy. Pedro Nuno z jedenastu metrów pokonuje Bartosza Mrozka. Sensacja w Kielcach. Korona prowadzi z liderem P K O Bank Polskiej Ekstraklasy dwa do jednego. Pedro Nuno ma już dublet w tym meczu.
I trzy gole w tym sezonie. No to Lech rusza do odrabiania strat i bardzo szybko doprowadza do remisu. Joel Pereira dośrodkowywał, Alex Douglas trafił w poprzeczkę, no a dobitka kogo? Patryka Walemarka. I mamy kolejny dublet w tym meczu. Nie tylko Pedro Nuno, ale też Walemark z dwoma golami na koncie. A więc w sześćdziesiątej pierwszej minucie remis dwa do dwóch. I Kolejorz znów przejmuje inicjatywę. Ponownie jesteśmy w polu karnym Korony. Walemark trzy do dwóch! Hat-trick szwedzkiego zawodnika wypożyczonego z Feyenoordu Rotterdam, który poprzedni sezon spędził w Heerenveen. Patrzymy tutaj, czy nie było spalonego Ishaka, który tam powalczył o górną piłkę, ale nie, nie było. I Walemark bohaterem tego meczu, bohaterem Lecha Poznań. Lecha, który z problemami, ale jednak opanował sytuację w Kielcach, prowadzi z Koroną trzy do dwóch. No i do końca już kontroluje wydarzenia. To uderzenie Wiktora Długosza po rajdzie Szykawki, ale nad poprzeczką doliczony czas gry. Nawet Ksawier Dziekoński w polu karnym Kolejorza, spore zamieszanie, ale tutaj udało się gościom wyjście z własnej szesnastki. Jest Filip Szymczak, mija Dziekońskiego. Jest pusta bramka, ale nie decyduje się na próbę strzału z połowy boiska. Ostatni gwizdek oznacza, że wynik się już nie zmieni. Z problemami, z kłopotami, ale zgodnie z planem Lech Poznań wygrywa w Kielcach z Koroną, chociaż wynik trzy do dwóch oznacza, że Kielczanie postraszyli lidera tabeli, a więc w tym momencie Lech wciąż na pierwszym miejscu w P K O Bank Polskiej Ekstraklasie. Ma osiem zwycięstw na koncie i dwadzieścia pięć punktów. Korona tuż nad strefą spadkową. Korona Kielce, Lech Poznań dwa do trzech. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.